Dobry wieczór. Po kolejnym spotkaniu znajdujemy się w dość nieciekawej sytuacji. Tutaj wypada tylko przeprosić kibiców za dzisiejszą postawę, szczególnie w drugiej połowie, ale też obiecać, że dopóki są matematyczne szanse, będziemy walczyć i nikt tutaj nie złoży broni. Natomiast bardzo boli to, że do 40 minuty realizujemy plan na mecz, mamy też sytuację, a później po straconej bramce wszystko rozsypuje się i jakby Warta zeszła do szatni z dwu-, trzybramkowym prowadzeniem od 40 do 45 minuty, to nie moglibyśmy mieć pretensji, dlatego to jest złe w naszym wykonaniu. A tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy walczyć do końca i dopóki jest szansa na to, co chcemy osiągnąć. Dziękuję.
Bardzo chcieliśmy wygrać to spotkanie, niezależnie od ilości bramek, niezależnie od przebiegu spotkania. Dzisiaj, mimo iż byliśmy z zespołem, no, który przeważał na boisku, to ja dostrzegłem też taką chęć wygrania z samym sobą, bo nasz zespół w ostatnim czasie miał trochę problemów z wygrywaniem meczów. Dużo rozmawialiśmy, dużo analizowaliśmy, powiedzieliśmy sobie, że czas najwyższy odpowiedzieć na boisku. Dzisiaj ta odpowiedź była od pierwszej do ostatniej minuty. Wynik oczywiście mógłby być większy, wyższy, natomiast abstrahując od wyniku, ja jestem ogromnie zawodnikom wdzięczny i bardzo się cieszę, że ten zespół w dalszym ciągu ma w głowie jeden cel i do tego celu będziemy dążyć do ostatniego meczu. Bardzo potrzebne nam było dzisiaj to zwycięstwo i to zwycięstwo dzisiaj kosztowało nas bardzo dużo sił, ale wiemy doskonale, że wygrywając mecze musimy włożyć maksimum tego, co mamy. I dzisiaj to było, bo każdy z zawodników dał z siebie dzisiaj wszystko. Wygraliśmy ten mecz, wygraliśmy ważne, trudne spotkanie. Musimy teraz zrobić wszystko, żeby we wtorek z kolejnym rywalem zdobyć 3 punkty.
Panie trenerze, chciałem spytać jeszcze o ocenę Łukasza Spławskiego, bo dzisiaj no, wszedł po raz pierwszy od pierwszej minuty, no i chyba odpłacił się trenerowi za zaufanie.
Tak, Łukasz bardzo fajnie pracuje ostatnimi czasy i ten jego progres, jeżeli chodzi o grę, widać. A dzisiaj uważaliśmy wszyscy, że takiego zawodnika będzie on nam bardzo potrzebny w meczu. Wywiązał się niesamowicie z roli.
Szkoda, że musiałem go szybko zmienić ze względu na trudne warunki, bo jak nie patrząc, mimo że graliśmy późno, to jednak było bardzo duszno i Łukasz, walcząc z obrońcami, no na pewno dużo sił stracił, no ale te wszystkie pojedynki wygrał i zdobył przepiękną bramkę.
Trenerze, czy Warta wraca do gry o tą pełną pulę teraz na 3 kolejki przed końcem?
Warta nigdy nie rezygnowała z walki o grę o pełną pulę, dlatego nas te ostatnie chwile bardzo bolały. Byliśmy rozdrażnionym zespołem, byliśmy złym zespołem, bo umykało nam coś, na co ciężko pracowaliśmy i dzisiaj pokazaliśmy, że znów to możemy mieć, jeżeli będziemy z takim zaangażowaniem, z taką konsekwencją, ale z większym luzem, z większą swobodą prowadzić mecze. Dziękuję.